W celu połączenia naszego falownika z internetem za pośrednictwem sieci bezprzewodowej musimy posiadać włączony falownik oraz moduł do komunikacji bezprzewodowej Smart Wi-Fi. Moduł wkładamy do falownika, dokręcamy nakrętkę i następnie przechodzimy do konfiguracji. Aby to zrobić, musimy wykonać kilka kroków. Przede wszystkim wyłączamy dane mobilne w telefonie i włączamy Wi-Fi. Łączymy się z siecią naszego falownika o nazwie W, myślnik, końcówka numeru seryjnego naszego dataloggera. Wpisujemy hasło MTMT2020. Następnie otwieramy przeglądarkę i wpisujemy adres 192.168.1.1. Otworzy nam się strona konfiguracyjna naszego modułu. Z dostępnych sieci w polu Wi-Fi SSID wybieramy interesującą nas sieć i wpisujemy hasło. Po wpisaniu hasła klikamy Save. Po otrzymaniu komunikatu Success zamykamy to okno przeglądarki i zapominamy sieć falownika. Po około 2 minutach moduł Wi-Fi zacznie migać na czerwono co 2 sekundy. To oznacza poprawne połączenie. Jeśli podczas konfiguracji występują jakieś problemy, takie jak zawieszająca się strona konfiguracyjna, kręcące się kółko ładującej się strony lub komunikat Nothing w dostępnych sieciach SSID, prosimy, nie zamykając strony konfiguracyjnej, o wyciągnięcie modułu Wi-Fi z falownika na 3 sekundy i włożenie go ponownie. Strona wczyta się poprawnie na nowo.
Warto również zapomnieć inne zapisane sieci Wi-Fi w naszym telefonie, na przykład sieć domową, po to, aby podczas resetowania naszego modułu nasz telefon nie przełączył się automatycznie na naszą domową sieć, co utrudni proces konfiguracji. Można również sprawdzić, czy operator internetu nie zablokował portu 10001, na jakim nasze falowniki łączą się z chmurą. Jeżeli macie Państwo jakieś problemy z konfiguracją Wi-Fi, prosimy odwiedzić nasze forum, gdzie są dostępne tematy dotyczące diagnostyki ewentualnych problemów. forum-foxess.pro. Link do tematów z forum znajdziecie w opisie filmu. Przypominamy, że o poprawnym procesie konfiguracji informuje nas czerwona dioda migająca z częstotliwością raz na sekundę na naszym module Wi-Fi. W razie jakichkolwiek pytań prosimy o kontakt z naszym działem wsparcia technicznego.